Ziemniakowe zawody, ziemniakowe przyśpiewki i ziemniakowe rękodzieła. Tak, we wtorek dwudziestego piątego września w Szkole Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie królowały ziemniaki.
Ta impreza tutaj jest i myślę, że wcześniej też była. Rodzice i dzieci czekają na ten czas, kiedy to będzie, bo wszyscy się wspaniale bawią.
A co tutaj się odbywa podczas tej imprezy?
Podczas tej imprezy jest, są występy dzieci. Dzieci śpiewają piosenki, mówią wierszyki. Też będzie za chwilkę taka mini dyskoteka, jest poczęstunek, pie-, pieczemy ziemniaczki. Jest też zupa pyszna ogórkowa, którą nam tutaj panie kucharki gotują. I są y, zawody sportowe, dzieci mogą y, rzucać ziemniaczkiem, mogą y, grać w hokeja ziemniaczkiem. Y, Też wykonują takie, mm, takie kukiełki z owoców i z warzyw. Będzie za chwilkę wystawka. Rysują też warzywa, owoce. Y, Dzisiaj też przygotowaliśmy dla dzieci y, króla i królową pieczonego ziemniaka i dzieci przyozdabiają różnymi materiałami.
Święto pieczonego ziemniaka jednak nie było jedynym powodem wspólnego biesiadowania. Od tego roku szkolnego najmłodsi uczniowie szkoły uczą się w wyremontowanej szkole. I to również był powód wspólnego świętowania.
Wesoło jesienią w ogródku na grządce, tu ruda marchewka, tam strączek, tu dynia jak słońce, tam główka sałaty, a w kącie ogórek wąsaty. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Koszyczku, jabłuszko, jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Ewa, Basia, Paulina oraz uśmiechnięta Nina. Czy już wiecie, o kim mowa? Tak, to dzieci są z przedszkola. Imion różnych mają wiele, lecz wśród nich są przyjaciele.
Święto pieczonego ziemniaka przygotowane przez żarowską placówkę przyciągnęło całe rodziny. Było nie tylko smacznie, ale i wesoło, bo na przybyłych czekało nie tylko rozpalone ognisko i pyszna zupa, ale również liczne sportowe konkurencje.
Najbliżsi najmłodszych również nie kryli, że jesienny rodzinny piknik to udana impreza.
Bardzo świetna impreza, bardzo dobrze zorganizowana. Więcej takich imprez proszę bardzo dla dzieciaczków.
Integracja super, duża frekwencja, pogoda dopisała, dzieci się bawią, poznajemy się. Bardzo y, intrawny pomysł.
Właśnie, czy to fajny pomysł, żeby połączyć pierwszy, żeby, żeby tak powitać pierwszy dzień jesieni?
Na pewno, na pewno i trzeba to powtarzać, żeby rodzice się poznawali, żebyśmy po prostu sobie pomagali i żebyśmy wszyscy razem robili wszystko dla dobra dzieci.
Przynajmniej dzieci y, mają wypełniony czas popołudniowy, a pogoda ku temu sprzyja.
A czy to dobry pomysł, żeby zintegrować wspólnie rodziców, dziadków i, i także dzieci?
Oczywiście pomysł jest jak najlepszy i oby takich pomysłów było jak najwięcej.
Rodzinne świętowanie zakończyła degustacja pieczonych ziemniaków oraz pysznej zupy ogórkowej.